Cześć, witajcie. Dziś po raz drugi pokażę Wam, że kwitnie u mnie oleander. Proszę bardzo. Zobaczcie, jak ładnie. Pięknie zakwitł. To jest ten mój dwumetrowy, znaczy dwa metry z donicą, bez donicy ma no przynajmniej z półtora metra. No ale zobaczcie, jak ślicznie zakwitł. Prawie na każdej gałązce ma, ma kwiat. Stare pąki z ubiegłego roku, które zostały, nie zrzucił, ponieważ stał w jasnym pomieszczeniu. Trochę stał w ciemnym garażu, ale jak tylko, tak powiem, oddałem do użytku swój ogród zimowy, to natychmiast został tu przeniesiony. W związku z czym nie podrzucał pąków, nie pozasuszał. I teraz wiosną, jak tylko dostał trochę nawozu i trochę wody, to zakwitł. Zobaczcie, proszę, jaki ładny. To no, prawda nie jest takie kwitnienie jak kwitnienie letnie, bo to dopiero pierwsze początkowe, ale już prezentuje się super. Także pierwszy kwiat tej wiosny w moim ogrodzie zimowym to oleander. Jeszcze kwitną mi pelargonie. Tak wstawiłem z garażu, żeby je troszkę wybudzić, ale ponieważ nie mam miejsca, one i tak za chwilę wylądują w garażu. <laughs> Natomiast tak szybko się wybudziły, że już zdążyły zakwitnąć. Pokażę Wam jeszcze szybciutko stan kan. Wybudziłem już wszystkie. Policzyłem donice. Jest setka, ponad sto, chyba sto pięć. No bardzo się z tego cieszę. Będę miał w tym roku urodzaj, nawet jakby mi któraś, że tak powiem, wyleciała, no to będę miał zastępstwo. Już wszystkie kany ładnie wschodzą. Wolfsong ślicznie wschodzi. Piękne barwy liści. Nie podpędzałem jakoś wybitnie wcześniej w tym roku. W tamtym roku o tej porze to już miałem wszystkie kanny tej wielkości jak tutaj. W tym roku nie śpieszyłem się. Spokojnie zdążą dorosnąć. Nie ma tutaj pośpiechu. Generał Eisenhower też bardzo ładnie się wybudziła, wystartowała. Piękna kanna, niestety ona strasznie malutkie, malu, malutkie przyrosty kłącz daje. Właściwie to nie ma co dzielić. W tym roku, że tak powiem, podzieliłem na dwie części tylko. Jedną część wysłałem koledze, któremu obiecałem, drugą zostawiłem sobie. I tak naprawdę to, to no, tak jak powiedziałem wcześniej, nie ma czym dzielić. No szkoda troszkę, bo kanna jest, prze, kanna jest przepiękna. Natomiast no, przyrosty ma kiepskie. Tak wyglądają kanny. Tu troszeczkę na górze przy alokazjach, tam też ten gąszcz z alokazji, kolokazji już zaczynają, pobudziły się do życia, zaczynają pięknie rosnąć. Tu na górze jeszcze kanny w tych donicach. Już też są wybudzane. No tutaj jeszcze też kanny tak poupychałem, gdzie tylko mogłem, bo, bo tego naprawdę sporo. Tutaj jeszcze na samym dole też kanny.
No i pod stołem też cała kolekcja kann. Tutaj na końcu te ostatnie bodajże dwanaście tych takich trochę większych, to są, to są moje siewki, tak? To są siewki. Te siewki teraz troszkę podskoczyły. Tak jak pamiętacie z poprzednich filmików, ja je trzymałem tutaj w ogrodzie zimowym, tu było trochę chłodniej, nie trzymałem ich w domu, nie chciałem, żeby za szybko wzrastały. No i udało się i w tej chwili mają akurat taką wielkość, że tak powiem, pożądaną. Nie wybujają się, będą pięknie rosły. Także ostatni rzut oka na kanny. Jeśli będą takie ładne pogody jak przez ostatnich kilka dni, to dosłownie kanny będą rosły w oczach. O, tutaj jeszcze będzie zaraz mi kwitł śmierdziuszek, pałczycha kroplista. Wystartowała w zimnym garażu, no ponieważ już widziałem, że nie wyhamuje tego wzrostu, no więc ją przyniosłem do ogrodu zimowego i czekamy na rozkwit yy, kwiatu, no i oczywiście na wspaniały zapach. Dziwidło na szczęście to ogromne, takie pięciokilowe, które pamiętacie, pokazywałem też przy wykopywaniu. Ono dalej ma ponad cztery kilo, także specjalnie przez zimę nie straciło. Pokażę je w którymś z kolejnych filmów. Zaczęło delikatnie startować, ale nie przynoszę do ciepłego, wręcz wyniosłem jeszcze do zimniejszej części garażu, żeby jeszcze zahamować troszeczkę wzrost. No nie chcę za wcześnie, żeby mi kwitło. Fajnie by było, jakby zakwitło w kwietniu, najlepiej, najlepiej w drugiej połowie i wtedy jakby wsadzę w ziemię i w maju od razu startuję do gruntu. Wszystko się pięknie wybudza. Brugmansje, na które troszkę narzekałem, że miałem z nimi kłopoty, bo wiecznie ataki mszyc. Na jednej się kończyło, na drugiej się zaczynało. Ciągle te liście zmasakrowane. No wreszcie widać, że zaczęły wzrost. Od razu widać po kolorze liści, po wielkości liści. Obudziły się. Obudziły się, to więcej słońca, dłuższy dzień, zdecydowanie im służy. No rewelacyjnie jestem zadowolony, bo, bo najgorszy już mamy za sobą. Już w tej chwili nie powinno być strat roślinnych. Jeśli nie przelejemy oczywiście <laughs> jakichś tam roślin, to właściwie już nie powinnam umierać. Już powinno być wszystko ok. No dobrze, bo się rozgadałem. Ostatni rzut oka. Jak widzicie, bananowce już też podjęły wzrost. I ostatni kadr na, na kwitnącego oleandra. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do usłyszenia.